W dzisiejszym odcinku skopiowałem ustawienia Peterbota, czyli pro playera, który zarobił łącznie 400 tysięcy dolarów, byłego gracza konsoli, trzykrotnego zwycięzcę FNCS-ów oraz najlepszego aimera na świecie.
Wait.
Pierwszą grę polecimy sobie na hot dropa. Widzę, że na start na miejscówkę mamy dużo osób. To już ktoś zajął. Wylądujmy sobie i weźmy jakąś broń. Dojedźmy typa, bo widziałem, że chodził. Dostał crack, biało, dead. Swoją drogą dodali mgiełkę, a koniec sezonu już blisko, nie wiem po co. Kolejny typ chodzi, dostał 30. Niestety nic nie trafiam na tym. Jeszcze dostałem, crack. Nie ukrywam, my też się musimy trochę wyleczyć. Chodzi pod spodem, dead. Widzę, że nowe kroki przede mną są. Dostał crack, dead. Kolejni się jacyś strzelają. Jeden leży. Jeszcze gdzieś drugi powinien być, tylko gdzie? No i wiedziałem, że tu dostać crack, dead. Drugi idzie, crack. No chodź tu. Biało, dead.
To jest inteligencja!
Raczej nie.
Kolejny przyszedł nas dojechać impulsami. A wytłumaczysz mi, po co ty uciekasz? Siedzi tutaj, dostał 80, tylko my też dostaliśmy. Crack, dead. Dwa medaliony na mapie się biją. Idzie jeden z nich, dostał, crack, biało. Chłop już postanowił uciekać. Ty, chilluj! Weźmy sobie kaktusy. Te rękawice są tak denerwujące, jak ktoś gra z nich. Dostał trochę biało. Nie ukrywam, nasza sytuacja nie jest zbyt ciekawa. Dobra, tego się powinien nie spodziewać. Crack. Leci, biało, dead. Widzę, że kolega profil prywatny praktykuje. Weźmy sobie z niego loot. Kolejny idzie, dostał 20, 50, biało, dead. Weźmy sobie butlę. Nie rozumiem, czemu ty się nie chcesz bić. Jeszcze jedne kroki przede mną widzę. Dostał za 30. Wbijmy się w niego, crack, biało. No tego to on się nie będzie spodziewał. Wyjdźmy za niego. Dead. Wskoczmy sobie w rifta. Jak ktoś wie, to niech da znać, z którego sezonu jest ten skin. O, jeszcze podmienić mu się nie da. Dostał 80, biało. Co?
GG's, bro!
Wracamy. Tak łatwo to my się nie poddamy. Dajemy graj. I lecimy sobie znowu na hot dropa, tym razem korty. Weźmy sobie SMG, pompę. Co jest dead? Zabierzmy sobie ceki. Rzućmy mu trochę, żeby miał. Chłop zobaczył, jak fajerwerki działają. Kolejna walka na domku jest, bo kroki są. Dostał jeden crack, wejdźmy w niego. Podmieńmy ścianę. Edit. Dead. Tego bardziej spoconego widzę, że uratowałem. Dostał crack, biało. Wyleczmy się trochę też. Wyjdźmy do góry, bo jeszcze coś tutaj przyszło. Ten widzę, że nie wie, co się dzieje. Dead. Znowu użyjmy magię C4. A kogo my tu mamy? Dostał. Crack, biało.
Naprawdę tak będziesz robił? Dostał 20, spam. Widzę, że na miłośnika Flinta trafiłem. W zasadzie ten item też ma swój sens przy tych medach. Chwilę mnie raptem nie było i gdzie on poszedł? W zasadzie trochę szkoda, bo obydwoje matcy straciliśmy. Weźmy sobie standardowo automat. Kolejny kolejarz na kolejach lata. Dostał. Wychodzi. Krak. Wbijmy mu do boksa. Dead. Tym razem samochodziarz jeździ przed nami. Przynajmniej tyle, że my teraz to prowadzimy. On się zaraz wysypie od własnej broni, dostał. Wbijmy specjalnym sposobem wbijania. Krak. Biało. Dead. Szczerze, jak Artur trochę się poczułem przed chwilą.
W ścianę, trzecia, nie trafiona, czwarta. Nie.
Medaliony się biją na nitrodromie. Musimy sobie szybko przesiąść się na jego furę. Sprawdźmy, czy zna sztuczkę. Dostał biało. Kolega widzę, że teraz piechotę uczęszcza. To i tak nie ma sensu, że ty uciekasz z tym medalem.
Uciekamy!
Leci, dostał, krak, dead. No i po co? Wbijmy w tego, co strzelał. Siedzi pod spodem, ale to nie jest problem, bo mamy niski ping, to mu zaraz podmienimy. Dostał, krak, biało, dead. Jeszcze jego by się przydało spotkać i dorwać. Widzę, że stoi sobie na stacji i mu się nudzi w życiu.
A jak?
Jakiś ziomek chodzi, dostał 20. Ty, proplayerze, chilluj! Ucieknijmy sobie stąd na razie. Ten WKR i tak go goni w tym samochodzie. Na górce się coś jeszcze strzela. Oni za bardzo się mną nie przejmują, tylko są zajęci walką. Biało, dead.
O co tu chodzi?
Wyspę jeszcze nam ktoś przejmuje, dostał. Weźmy sobie potkę z dołu. W zasadzie to już po nic. Chodzi pod daszkiem, dostał biało. Czy ty myślałeś, że będziesz przede mną uciekał? Dostał, dead. Czas jeszcze wylosować zwycięzcę konkursu na 1200 fałdolców, więc sobie na szybko ją wylosujemy, żebyście wiedzieli, bo obiecałem, że 3 sierpnia będzie wynik, a zwycięzcą jest ta oto osoba, więc napisz mi swój nick na Discordzie, gratuluję wygranej, a teraz wracamy. Latające samochody ciąg dalszy w tym sezonie. Czy ty naprawdę na stację będziesz jechał? I tak ci nie pozwolę nim jeździć, choćbym go miał wysadzić. Jego własna broń obróciła się przeciwko niemu. Wbijmy w niego, tylko że on buduje. Dostał, dead. Weźmy sobie jego piękne medaliony. I gdzie ta ostatnia dwójka? Ten to nie wie, co się dzieje, dead. Wspomnienia z odcinka Jacuba wracają i tym dowódcą brawą. Chłop tutaj ma bota, spami mnie. Co jest? Co? Dowódca brawo! Chcesz mi powiedzieć?
What?
Ten lepszy leży. Ten już ucieka, bo nie ma bota, dostał. Skillofujmy, dead. Królewskie zwycięstwo nasze. Nie jest źle, 13 likwidacji. Wróćmy do lobby. Zmieńmy sobie tryb. Znowu dajemy graj. Tym razem polecimy na koleje. Strzały jakieś przede mną. Dostał 20, 70. Krak, tylko że ja 3 strzały mam do pompy. Chłop ucieka. Co on dostał?
O! Ale piękne!
Wybijmy się flintem do góry, dostał, crack, biało. Wlećmy sobie kill-offem, dead. Ten flintlock jest fajny, bo pozwala nam latać, dostał, biało. Dalej ucieka, dead. Furka nowa w nas wlatuje. Bez fury to już gorzej, dostał. Wbijmy się w niego, dostał, 100, biało. No nie uciekaj, dead. Dostaliśmy lekki dojazd od medalionu. Użyjmy trika do przejęcia fury, szybko wejdźmy. Dostał, crack, biało, dead. Strzały jeszcze jakieś zostały za mną. Rzeczywiście coś jest, dostał 80, biało, dead. Medalion kolejny jeszcze jeździ. Czemu każdy w tej grze na działka gra? Wbijmy szybę, dostał, biało. Ale po co ty uciekasz, a bardziej uciekałeś, dead? Lód muszę przyznać przyzwoity mamy. Dlatego trzeba uważać, bo jemy ma. Jeszcze mnie grubo dojeżdża, dostał, crack. Oj, to był zły pomysł, biało, dead. Te fury mało mają na solo, więc zaraz robi boom. Czy ty naprawdę chcesz się ze mną po całej mapie gonić? Dostał, dead. Wizualizacja nam znowu pomaga. Dostał 70, 100, ucieknijmy szybko, bo on nie ma mi rzuca. Dostał, dead. Wow, jeszcze jakiś snajper tu jest. I WKR-a w dodatku dostał, 100. Prosta zasada, jak dojeżdżasz, to nie uciekasz. Dalej ucieka do wiru, dostał. Wbijmy finalnie w niego, dostał, dead. Weźmy sobie inną furę. Kaskadera w lobby mamy.
Jestem kaskaderem! Mam na to certyfikaty.
Jedzie ten nasz kaskader, dostał, dead.
Rzeczywiście!
Po wodzie jeszcze w oddali coś chodzi, dostał, 100, dead. Przejmijmy sobie kolejną wyspę. Chodzi kolejny nasz cel przed nami. Kolejny, który kilofa chce dostać, dead. Nie widzę nikogo, a strzały przed chwilą były.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Polećmy na szczyt, bo na nim często ktoś siedzi, bo jest lunch. Dużo się nie myliłem, dostał. Użyjmy aima Peterbota mającego ustawienia, dostał, crack. Widzę, że fury ustawił, przygotował się. Dojedźmy innego, bo tamten mi znikł. Kill off. Co jest? Dead?
Śmiej.
Wydaje mi się, że on gdzieś tutaj siedzi, tylko gdzie? Jego naprawdę nie ma, a ja to kolapsowałem. Za to tutaj jest typ, dead. I pytanie, gdzie ten ostatni jest? Szkoda, że tego nie możemy wziąć. Zróbmy mu zmyłkę tym samochodem. Czy myślisz, że cię nie widzę? Dostał. Wjedźmy w niego w ładnym stylu. Kill off, dead? Z zero budowania wyciągamy 18 likwidacji. Znowu wracamy. Podsumowując, ustawienia Peterbota są bardzo dobre, ponieważ ma niską czułość, dzięki czemu można dużo trafić. Jedyne co to trochę luneta jest jak dla mnie za wolno. A co do ustawień graficznych, jeśli komuś zależy na wysokie FPS-y, no to może sobie je ustawić. Napiszcie też pomysł na challenge, bo 6 sierpnia wleci film specjalowy, a w nim serwer Discord, a pierwsze osoby, które dołączą w dzień publikacji filmu, dostaną specjalną rangę.